Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> zacząłem ostatnio czytać po raz kolejny, nie wiem który już, z piąty czy z szósty raz, yy, książkę Stephena Kinga, Bastion. I znowu po raz kolejny zacząłem wątpić jednak w ludzkość, bo zacząłem sobie wyobrażać, jakby to było, gdyby podobne wydarzenia miały miejsce teraz, aktualnie. Ci z Was, którzy nie czytali, powinni to przeczytać przede wszystkim. A jeżeli nie, no to krótko powiem. W skrócie, dwa zdania. Na ziemię spada zaraza, wywołana sztucznie, można powiedzieć, przez człowieka. dziewięćdziesiąt ileś tam procent ludzkości ginie. No i w, w takim świecie toczą się losy głównych bohaterów. Nieważne. Chodzi o to, jak tam jest mniej więcej i w tego typu w ogóle książkach czy filmach jest przedstawiona, przedstawieni są ludzie, ludzkość, człowieczeństwo. Najczęściej jest tak, że budzą się w ludziach najgorsze, najniższe instynkty. Dochodzi do strasznych rzeczy. Najgorsze rzeczy wychodzą z człowieka. Zastanawiam się teraz, jakby to było u nas. Przykładowo, jutro telewizja podaje, że w kierunku Ziemi pędzi asteroida, która rozdupczy się pod jakimś tam Pierdziszewem czy innym Ciechocinkiem. Przepraszam mieszkańców Ciechocinka. Ma walnąć asteroida. Za trzy miesiące walnie, no nie ma bata, no Bruce Willis nie przyleci i nie wysadzi na niej kurczeniuka. Jest trzy miesiące do deadline'u. <clears throat> Co się wtedy zaczyna dziać? Obawiam się, że przestają istnieć od razu wszystkie struktury państwowe. Przestaje istnieć policja, sądownictwo, władza. Autorytety przestają istnieć. Nawet Kościół przestaje istnieć. Tak mi się wydaje. Ja obawiam się, że nieliczny procent ludzi będzie czas pozostały do śmierci spędzał tak, żeby jak najlepiej to przeżyć. Część będzie się pewnie modliła, ale duża, duża część, podejrzewam, że zdecydowana większość ruszy na łowy. Obudzą się w nich najniższe instynkty, zaczną się morderstwa, gwałty, rozboje, samosądy, tego typu rzeczy. Obawiam się, że tak właśnie by to mogło wyglądać. Wystarczy spojrzeć na to, co się działo w byłej Jugosławii w czasie, kiedy wybuchła tam wojna domowa. Sąsiad zabijał sąsiada, przyjaciel przyjacielowi obcina, obcinał łeb.
Chłopak kasował dziewczynę swoją w brutalny sposób, no tego typu rzeczy. Przypominam, że to byli ludzie wychowani w miarę normalnej kulturze europejskiej, a jednak dopuszczali się niewyobrażalnych zbrodni normalni ludzie, sąsiedzi. To nie była zorganizowana, tak jak przez trzecią Rzeszę, akcja mająca na celu wybić tam coś. Po prostu się mordowali, bo ich świat się skończył. Tam był właśnie taki armagedon. Ta wojna to była taką asteroidą, która pierdyknęła. I zastanawiam się, jakby to tutaj wyglądało. Uważam w ogóle, że jak się ogląda na przykład relacje z masakr na świecie, gdzie tam Hutu napieprzają Tutsi, czy odwrotnie, wszyscy są oburzeni, boż, obcinają sobie normalnie ręce maczetami i głowy. No, uważam, że u nas byłoby podobnie, no. Po prostu tam sobie obcinają, robią ziazi maczetami, bo tam generalnie no innej broni tacy kurna goście, co mieszkają w dżungli czy tam wśród buszu, nie mają. No to jest najbardziej popularna rzecz, tak jak u nas widelec czy nóż do kotleta. U nas może nie ruszyliby na siebie ludzie z widelcami, ale podejrzewam, że też by nie było zbytnio humanitarnie, bo raczej u nas jest kraj, gdzie mało ludzi posiada w domu broń, także nie byłoby strzelania. To by były w grze młotki, siekiery, kije nabijane gwoździami, tego typu rzeczy. I u nas też wystarczyłaby iskra. Wystarczyłoby poczucie, że nic nam za to nie grozi. Wtedy u każdego, każ- u każdego mogłyby się zbudzić takie demony. Jakby to powiedział ksiądz Natanek, trzeba by się było temu przyjrzeć. Uważam, że w każdym z nas, w każdym z ludzi jest zło, a nie o wszystkich można powiedzieć, że w nich jest dobro. Każdy ma jakieś mroczne sekrety, każdy ma jakieś mroczne sny czasami, które podobno są odzwierciedleniem duszy. Tego, co się, tego, co się w duszy dzieje. Obawiam się, że w takiej sytuacji, o jakiej wspomniałem, czyli o braku wszelkich konsekwencji i o przy nadchodzącym równocześnie końcu wszystkiego, tak by się stało, że jednak większa część ludzi by wypuściła z siebie te demony i zaczęłaby się jedna wielka rozpierducha. Przypomniało mi się jeszcze coś takiego, że często opowieści o... Znaczy czytałem wiele na temat drugiej wojny światowej i teraz mi się przypomniało, jak czytałem wiele relacji z ostatnich godzin w bunkrze Adolfa Hitlera pod Berlinem, co tam się działo. No słuchajcie, no to Po prostu dzikie, orgiastyczne zachowania, brutalność, morderstwa. Bo ci ludzie wiedzieli, że świat się dla nich skończy za parę godzin. I po prostu wyszły z nich najgorsze instynkty zwierzęta. Nie obrażając zwierząt. Ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie. <clears throat> I powiedzcie mi, czy macie w sobie coś takiego, co mogłoby spowodować, żebyście przeszli na ciemną stronę mocy, jakby się coś zaczęło dziać. Strasznie mnie to interesuje. Czy raczej wierzycie w to, że pozostalibyście ludźmi, czy boicie się tego, że moglibyście stracić człowieczeństwo? Nie podejrzewam, żeby się ktoś do tego przyznał, ale może. Nara.